Witam na warsztatach online poświęconych sztuce tworzenia filmu. Podczas trzech spotkań pokażę Wam podstawy niezbędne do samodzielnego stworzenia filmu fabularnego, choć oczywiście zdobytą wiedzę będziecie mogli wykorzystać też do pracy przy teledyskach, filmach promocyjnych czy animacjach. Dzisiejsza część będzie poświęcona temu, bez czego w zasadzie film fabularny nie ma prawa istnieć, a więc pisaniu scenariusza. Ja swoją wiedzę czerpałem m.in. z podręcznika Jak napisać scenariusz filmowy autorstwa Rasina i Downsa. Podobnych pozycji możecie znaleźć w księgarniach całkiem sporo. Natomiast ja osobiście polecam to wydanie, bardzo skrupulatnie opisujące wszystkie etapy kreślenia literackiej strony filmu. Oprócz praktycznych porad możecie znaleźć tutaj angażujące ćwiczenia, które na pewno wzbogacą i usystematyzują Wasz warsztat. Od czego zacząć? Zanim przystąpimy do tworzenia naszego filmu, musimy mieć na uwadze, jakie są nasze możliwości. To znaczy, czy ogranicza nas jakaś przestrzeń, w której mamy wykonać zdjęcia, liczba dostępnych aktorów, stopień znajomości montażu, a także inne kwestie, które z jakichś względów mogą sprawić, że realizacja naszego filmu może być znacząco utrudniona. Bądźmy kreatywni, ale mierzmy też siły na zamiary. Nie zawsze musi być widowiskowo, żeby było ciekawie. Natomiast jeśli chcemy po prostu poćwiczyć pisanie, jedynym ograniczeniem jest Wasza wyobraźnia i to właśnie tutaj możecie w pełni rozwinąć skrzydła, do czego przynajmniej przy pierwszym scenariuszu gorąco namawiam. Myśląc natomiast o naszej pierwszej produkcji, warto odłożyć zakusy tworzenia filmu pełnometrażowego, czyli takiego, który trwa powyżej 60 minut. Optymalnym czasem na początek jest od 5 do 10 minut filmu. Jak zmierzyć długość filmu na podstawie scenariusza? Często zależy to od dynamiki filmu, jednak zwykle możemy założyć, że jedna strona odpowiednio sformatowanego tekstu scenariusza odpowiada minucie filmu na ekranie. Czyli 10 stron scenariusza to 10 minut filmu. Pamiętajmy, że scenariusz filmu jest podstawowym i bardzo ważnym, jeśli nie najważniejszym elementem tworzenia filmu. Dlaczego? Otóż, cytując podręcznik, z dobrego scenariusza można zrobić zły film, ale ze złego scenariusza na pewno nie zrobimy dobrego filmu. Czego więc potrzebujemy na początku? Wiadomo, pomysłu. Na tym etapie nie musimy wchodzić w szczegóły. Wystarczy nam jedno ogólne zdanie, żeby stworzyć całą resztę. Oczywiście, jeśli mamy już jakiś konkretny pomysł, to możemy się nim posłużyć, ale nie pomijajmy etapu jedno-, dwuzdaniowego pomysłu.
To na tym etapie pomysł ewoluuje i nabiera odpowiednich kształtów. Możemy mu się przyjrzeć z szerokiej perspektywy i odpowiednio go ukierunkować. Jeśli zaczniemy od końca, możemy nie mieć możliwości powrotu. Jak stworzyć takie zdanie i gdzie szukać inspiracji? Poczytajcie opisy swoich ulubionych tytułów w filmowych serwisach informacyjnych typu Filmweb lub nawet w gazetach telewizyjnych. Są bardzo krótkie i bardzo ogólne. Warto szukać, czytać książki, oglądać filmy. Czasem pomysły wpadają same z siebie, może to być nawet pierwsza myśl. Każde ogólne zdanie można rozwinąć na wiele sposobów i nie narzuca nam z góry jakiegoś ściśle określonego gatunku. Na przykład zdanie: pasażer pociągu po wyjściu na peron zauważa, że trzyma w ręku nie swoją walizkę, a jego własność wraz z bezcenną zawartością odjechała. Takie zdanie może odnosić się zarówno do fabuły filmu komediowego, thrillera czy dramatu obyczajowego. Przydatną rzeczą przy tworzeniu scenariusza są sytuacje, z którymi zderzamy się na co dzień. Wszystko to, co ciekawe, niespodziewane, oryginalne żarty sytuacyjne czy celne spostrzeżenia, warto zapisywać. Nie każdy nosi ze sobą notatnik, ale telefon, smartfona już tak. Taką aplikację można sobie zainstalować na swoim smartfonie i używać jej wtedy, kiedy jest potrzebna. Nigdy nie wiadomo, czy któraś z takich złotych myśli nie stanie się główną osią waszego filmu, albo chociaż po prostu wzbogaci poszczególne sceny lub dialogi. Możecie też pokombinować inaczej. Wiecie, jak narodził się pomysł na Kilera? Scenarzysta, stojąc na balkonie swojego mieszkania w bloku, obserwował jakąś akcję policji na dole. Po chwili zadał sobie pytanie: ciekawe, co by było, gdyby złapali nie tą osobę, co trzeba. Niedługo po tym napisał scenariusz, który odsprzedał amerykańskiej wytwórni za kwotę, którą mógł przeznaczyć na kilka takich mieszkań jak jego. Scenariusz, tak jak książka, opowiadanie czy nawet szkolne wypracowanie, powinien mieć swój wstęp, rozwinięcie i zakończenie. Dlaczego to rozbicie na części jest takie istotne? Otóż wstęp służy do przedstawiania sytuacji głównego bohatera, czyli protagonisty, w chwili obecnej. Poznajemy jego charakter, zachowanie, to, czym się zajmuje, gdzie mieszka, jakie otacza go środowisko, czy też w jakich latach żyje. Wszystkie te elementy tworzą nam tło opowieści, bez którego widzowi ciężko wejść w film, odpowiednio utożsamić się z bohaterem i zrozumieć jego późniejsze pobudki. W tej części jeszcze nie doświadczamy zbyt wiele akcji. Ta dopiero ma nadejść. Po czym poznajemy, że ta chwila nadchodzi? Otóż coś się zmienia. Początkową bierność, możemy to tak nazwać, protagonisty zastępuje działanie.
Nazywamy to punktem zwrotnym. Dlaczego bohater zaczyna działać? Dlatego, że nagle pojawia się ważny dla niego cel. Na przykładzie wspomnianego człowieka z walizką możemy założyć, że wstęp takiego filmu w całości mógłby rozgrywać się w pociągu. Moglibyśmy dowiedzieć się tam, że w walizce ma coś bardzo istotnego, co musi trafić do odpowiedniej osoby w określonym czasie. Po wyjściu, kiedy mężczyzna orientuje się, że wyszedł nie ze swoją walizką, i tutaj mamy punkt zwrotny, zaczyna działać, aby odzyskać walizkę i zdążyć jeszcze dostarczyć ją na czas. Od tego momentu film się rozwija. Pamiętajmy, w uproszczeniu, że im trudniejsza droga protagonisty do osiągnięcia celu, tym film jest ciekawszy. Dlatego równie ważną postacią co protagonista, czyli nasz główny bohater, jest antagonista, czyli człowiek, którego dążenie do osiągnięcia własnego celu jest przeszkodą na drodze protagonisty do osiągnięcia jego. Może brzmieć to troszeczkę skomplikowanie, ale zastanówmy się. W naszym przykładzie może to być ktoś, kto celowo podmienia walizki, aby samemu dostarczyć je na miejsce, mieć z tego osobisty zysk lub po prostu nie dopuścić do przekazania, aby uniknąć jakichś negatywnych skutków, które się z tym wiążą. Oczywiście negatywnych skutków dla antagonisty. W każdym razie pomiędzy protagonistą a antagonistą pojawia się konflikt, który jest motorem napędowym działań jednego i drugiego. Rozwinięcie filmu i działania protagonisty dochodzą do kolejnego punktu zwrotnego, tak zwanego punktu kulminacyjnego, w którym następuje konfrontacja obu postaci i ostateczne przechylenie szali na stronę któregoś z nich. Może też zdarzyć się, że obaj na tej konfrontacji tracą, nie osiągając swoich celów. Jest to jednak o tyle trudne, że niweczy nam cały wysiłek bohaterów. Sytuacja taka musi mieć jakieś swoje podłoże i solidne wytłumaczenie tego faktu w rozwinięciu filmu. Zakończenie natomiast pokazuje nam skutki osiągnięcia lub nieosiągnięcia celu przez protagonistę, tego jak się zmienił bohater i świat wokół niego. Pamiętajmy, że w scenariuszu wszystko ma znaczenie, musi się ze sobą łączyć, budować świat i go uwiarygadniać. Działania natomiast powinny opierać się na ciągu przyczynowo-skutkowym, a więc wszystko ma swoje podłoże i konsekwencje. Jak sprawić, żeby ciekawa historia była jeszcze bardziej interesująca? Podstawowym elementem w tworzeniu filmu jest kontrast pozornie niepasujących do siebie elementów. Może to być kontrast, czyli odmienność charakterów postaci, jak na przykład osioł i Shrek. Kontrast, czyli niedopasowanie tych postaci do sytuacji, w jakich się znajdują, na przykład pianista w centrum działań wojennych.
Czy też w przypadku samych zdjęć kontrast, czyli wyrazistość obiektów, postaci, na przykład ciemna sylwetka na jasnym tle albo odwrotnie. Myślcie o kontraście w każdej scenie. Rozmowa o punktualności na peronie jest mniej interesująca niż ta sama rozmowa w trakcie pogoni za uciekającym pociągiem. Wyznanie miłości wygląda ciekawie, jeśli na drugim planie kadru na przykład kłócą się staruszkowie. Sytuacje te dodatkowo są sugestywne i budują nam dodatkowy przekaz w filmie. Tworząc bohatera, musimy pamiętać, że postać ta będzie ciągle na pierwszym planie. Widz spędzi z nią najwięcej czasu, dlatego musi w jakimś stopniu się z nią utożsamiać lub chociaż jej współczuć. Powiedzieć, też chcę być taki jak Indiana Jones, albo nie, nie chciałbym być na miejscu tego gościa z 7. Dlatego protagonista, oprócz niewątpliwych umiejętności, musi mieć cechy bardzo ludzkie, dobrze nam znane. Musi być wiarygodny. Kiedy nadamy mu cechy charakteru, zastanowimy się, jaki jest naprawdę, co kocha, czego się boi, jaki chciałby być, a co mu to uniemożliwia, jakie ma złe wspomnienie, które go prześladuje, a co dodaje mu siły. Wtedy będziemy mieli przepis na sukces i być może dzięki samemu nadaniu cech bohaterowi odpowiedzi na pytania pojawiające się w trakcie pisania scenariusza pojawią się same. I teraz uwaga! W ten sam sposób powinniśmy stworzyć antagonistę. Pamiętajmy, że to głównie niemu protagonista działa. Często od dobrze napisanego antagonisty zależy powodzenie scenariusza. Warto więc pochylić się nad nim równie sumiennie. No dobrze, mamy więc nasz pomysł na film, wiemy, jak przebiega wstęp, rozwinięcie i zakończenie. Znamy też na wylot naszego bohatera oraz nie mniej istotnego antagonistę. Na tym etapie warto odpowiedzieć sobie na kilka pytań dotyczących naszego pomysłu, aby doprecyzować fabułę. W naszym przykładzie powinniśmy wyjaśnić sobie przede wszystkim, o co chodzi z tą walizką. To znaczy, co w niej jest i dlaczego bohater musi ją dostarczyć na czas, jakie są jego osobiste pobudki. Dlaczego ktoś próbuje ją przejąć, co kieruje antagonistą, co się stanie, jeśli walizka nie dotrze do celu i trafi w niepowołane ręce, a także jak bohater ponownie dostaje się do pociągu, który odjechał, w jaki sposób trafia na trop walizki, będąc już w środku, co utrudnia mu jej przechwycenie i jaka jest w tym zasługa antagonisty, czy protagoniście udaje się odbić walizkę i dostarczyć ją na czas we wskazane miejsce, jaki jest ostateczny skutek. Powinniśmy jak najwnikliwiej przeanalizować całą historię, a wszystkie nieścisłości dokładnie wyjaśnić. W przeciwnym razie widz bez problemu wykryje pojawiające się błędy logiczne, a nasz film nie będzie wystarczająco spójny. W tym miejscu warto byłoby jeszcze rozpisać sobie plan z kluczowymi wydarzeniami, aby móc przenieść go na poszczególne sceny. To już zostawiam Wam. Pamiętajcie tylko, aby wyszczególnić punkt zwrotny oraz punkt kulminacyjny. Nie pomijamy również wstępu ani zakończenia. Powiem to raz jeszcze, film to nie tylko akcja z jego rozwinięcia.
No dobrze, jesteście gotowi? Możemy wreszcie przejść do pisania. Żeby zachować ogólnie przyjętą formę oraz objętość scenariusza, powinniśmy używać czcionki Courier New o wielkości 12. W naszym tekście rozróżnimy sobie dwie rzeczy. Didaskalia, czyli opisy przedstawiające aktualną sytuację, pisane z wyrównaniem do lewej strony, oraz dialogi, które są zawsze wyśrodkowane. Napiszmy sobie pierwszą scenę z naszego przykładu. Skoro pomysł dotyczył mężczyzny wysiadającego z pociągu z nie swoją walizką, to to wydarzenie było, możemy przyjąć, punktem zwrotnym. Skoro wysiadł, to znaczy, że we wstępie akcja działa się w środku. I tak też zacznijmy. Piszemy, że jest to scena pierwsza. Tę i każdą kolejną zapisujemy pogrubioną czcionką, wielkimi literami, aby ułatwić późniejsze poszukiwania interesujących nas fragmentów. Poniżej powinna znaleźć się informacja, w jakim miejscu dzieje się akcja oraz czy panuje dzień czy noc. Te dwie rzeczy potrzebne są osobom przygotowującym plan zdjęciowy, operatorowi, oświetleniowcowi itd. Czasem, jeśli nazwa miejsca nie wskazuje nam, czy jesteśmy w środku czy na zewnątrz, powinniśmy to tutaj sprecyzować. U nas akurat sytuacja jest jasna. Wszystko to zapisujemy dużymi literami tuż pod sceną. Przedział w pociągu, dzień. Następnie przechodzimy do opisywania akcji, czyli tego, co widz będzie obserwował na ekranie. Za oknem widzimy przesuwający się krajobraz. Kamera oddala się, ukazując elegancko ubranego, szpakowatego mężczyznę około 40. To Albert. W ręku trzyma książkę, a na siedzeniu obok spoczywa brązowa walizka. Mimo że oprócz niego przedział jest pusty, co chwila zerka uważnie z nad książki na przechodzących korytarzem ludzi. Kiedy jakaś postać pojawia się po raz pierwszy, warto jest napisać pokrótce, jak wygląda oraz podać jej imię, mimo że widz jeszcze przez pewien czas nie będzie tego wiedział. Podajemy je w każdej scenie, gdy tylko dana postać ma się pojawić przed kamerą. Pamiętajmy, że imiona zawsze powinniśmy pisać wielkimi literami, aby łatwo było je zlokalizować w tekście.
Jakaś postać zatrzymuje się przed drzwiami i otwiera je. Do przedziału wchodzi Julia, młoda, choć poważnie wyglądająca kobieta w szarym, zmokniętym nieco płaszczu. Przez chwilę układa bagaże, rozpina płaszcz i siada w przeciwległym kącie przedziału. Kiedy przenosi wzrok na Alberta, na jej twarzy pojawia się uśmiech. Teraz przejdziemy do dialogów. Jak już powiedziałem, te wyśrodkowujemy, pisząc uprzednio imię osoby mówiącej. Julia. Ja pana znam. Wczoraj mówili o panu na wszystkich kanałach. Albert już wie, że ta podróż nie będzie należała do najspokojniejszych. Albert z ciężkim westchnieniem. Dzień dobry. Zauważmy, że przy kwestii Alberta pojawia się tekst w nawiasie. Jest to wskazówka dla aktora, jak ma się w danej chwili zachować. Oczywiście rozmowa mogłaby trwać kilka chwil i moglibyśmy się z niej dowiedzieć na przykład, dokąd zmierzają podróżni albo czym zajmują się na co dzień. Pamiętajmy, że jest to sam początek filmu, dlatego powinny znaleźć się tutaj jakieś informacje lub chociaż sugestie tego, jaka otacza ich rzeczywistość, aby wprowadzić widza w świat naszego filmu.
Pod pojęciem rzeczywistość rozumiemy sytuację społeczną, lata, w jakich rozgrywa się akcja, czy też specyfikę danego miejsca, regionu, kraju. Sceny, tak jak i cały film, powinny dzielić się na wstęp, rozwinięcie i zakończenie. U nas wstępem było samotne podróżowanie Alberta do momentu nadejścia Julii, czyli punktu zwrotnego i rozwinięcia sceny. Pomińmy kilka kolejnych linijek dialogu i przejdźmy do drugiego punktu zwrotnego i zakończenia sceny. Albert spogląda na zegarek. Za chwilę powinien być na miejscu. Odkładając książkę, zauważa kątem oka mężczyznę nerwowo rozglądającego się po korytarzu. Rozpoznaje w nim człowieka, który umawiał go na dzisiejsze spotkanie. Kiedy znika mu z oczu, Albert wybiega na korytarz i próbuje go dogonić, jednak z przedziałów wychodzą przygotowujący się do wysiadki ludzie, skutecznie blokując przejście. Albert odpuszcza i wraca po swój bagaż. Zaniepokojony zauważa przy nim Julię. Albert. Co pani robi? Julia, nieco przestraszona. Upadła panu książka. Takie klasyki nie powinny się niszczyć. Albert nie jest pewny, czy jej wierzyć.
Tak mógłby wyglądać koniec sceny. Kiedy rozpoczynamy kolejną? Zawsze wtedy, gdy zmienia się nam miejsce bądź następuje upływ czasu. W tym wypadku następna scena rozpocznie nam się wyjściem z pociągu, a więc zmianą miejsca na peron oraz z drobnym przeskokiem czasowym. Każdą kolejną scenę tworzymy na takich samych zasadach i doprowadzamy naszą historię do zakończenia. To tyle na dziś. Oczywiście sztuka pisania scenariusza do najprostszych nie należy, a my dziś poruszyliśmy tylko te najbardziej podstawowe kwestie. Mam jednak nadzieję, że będziecie w stanie już wykorzystać tą wiedzę do stworzenia własnych, ciekawych scenariuszy. Jeśli coś jest dla Was niejasne, śmiało piszcie. Z chęcią odpowiem na wszystkie nurtujące Was pytania. Widzimy się w drugim odcinku poświęconym filmowaniu. Do zobaczenia.